Chciałbym zmienić bardzo wiele, jakby było to możliwe. Chciałbym w innym życiu być, bo to jest już uciążliwe. Chciałbym zdobyć dla nas wszystko, wykorzystać każdą chwilę. Chciałbym tylko ciebie kochać mocno, tak jak to możliwe. Czy możliwe jest, by chcieć, ciągle pragnąć, by cię mieć? Lecz niestety ja to wiem, że ciężko jest, by taki dzień wyłonił się na słońce i opuścił mroczny cień. Przecież nie było tak jeszcze, że ja mogłem ciebie mieć. Chciałbym zawsze być już zdrowy, szczery uśmiech mieć na twarzy. Chciałbym najbogatszym być, człowiekiem gdzieś na plaży. Chciałbym tak z bliskimi być, tak mi się bogactwo marzy. I byście zrozumieli, kto w życiu naszym jest ważny. Ogólnie chciałbym wiele, ale to nie do spełnienia, bo świat, w którym żyjemy, tych wartości nie docenia. Bo nie człowiek, lecz waluta wszystko i wszystkich tu zmienia. Jak wartości jakieś masz, zacznij dzieciaku doceniać.
Dziś odpływam w długi rejs, nie chcę słyszeć zbędnych słów. Choć chcesz, nie zatrzymasz mnie, nie wiem, co to znaczy trud. Dziś odpływam w długi rejs, nie chcę słyszeć zbędnych słów. Choć chcesz, nie zatrzymasz mnie, nie wiem, co to znaczy trud.
Chciałbym, aby każdy z nas więcej miał niż dziś posiada, aby na każdy z problemów zawsze jakaś była rada. Chciałbym mieć życie beztroskie, takie co mucha nie siada, ale by to jakoś zmienić mocą taką nikt nie włada. Chciałbym pewnie tak jak ty kontrolować każde dni i dokładnie rozplanować, co wydarzyć ma się w nich. Chciałbym, by było realnie, a nie tylko żyć w marzeniach, ale tyle już tu żyję, dobrze wiem, że szczęścia nie ma. Chciałbym może wcale nie chcieć, bo że chcę, to nic nie zmienia. Może zamiast tylko chęci zacznę w życiu troszkę zmieniać to, co mam w końcu doceniać, a siebie na lepsze zmieniać, w końcu zacząć pomagać, zamiast drugiego oceniać. Chciałbym choć na parę chwil, żeby każdy taki był, zobaczył, że jest lepiej i na zmiany nabrał sił. Chciałbym płynąć już tak zawsze, ale to jest tylko fikcja. Może chociaż tylko jedno, niech żyć da w końcu policja.